Także witam tutaj wszystkich. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam trochę o ciągnikach, które posiadam, które widnieją u mnie głównie na kanale w gospodarstwie. Pierwszym ciągnikiem, którym dzisiaj się zajmiemy, będzie to T dwadzieścia pięć. Opowiem Wam głównie trochę o tym, jaka była historia tego pojazdu, od kiedy on tutaj na gospodarstwie jest, kiedy został wyprodukowany i ogólnie postaram się trochę nakreślić to, co jest mi wiadome w tym momencie. Mianowicie jest rok dwa tysiące szesnasty. Ten ciągnik został wyprodukowany w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym. Ciągnik ten został zakupiony przez kogoś, bo u nas nie był on od nowości i był użytkowany do cięższych prac polowych. Była nim robiona orka, wywożenie obornika, naprawdę takie główne prace, które wykonuje u mnie na gospodarstwie Ursus C trzysta sześćdziesiąt trzy P. Także od nowości miał ciężko, ale gdy przyszedł czas, że został zakupiony na nasze gospodarstwo, już trochę się to zmieniło. Został on zakupiony w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku, czyli dopiero sześć lat po tym, jak był zakupiony jako nowy. Od tamtego czasu miał o wiele lżej, jeżeli chodzi o prace polowe. Natomiast jeżeli chodzi o to, jak był on dbany, no to już trochę była inna sprawa. Był przechowywany w takich pomieszczeniach niesprzyjających dla niego. Był trzymany w oborze, zimą na przykład, kiedy to były mrozy, dajmy na to jakieś tam minus dwadzieścia, minus dziesięć. Był trzymany w oborze, wiadomo, w oborze są opary różnego rodzaju, co faktem, fakt jest ciepło, ale nie sprzyja to na blachę, na karoserię, na elementy blaszane. Ogólnie rdza łapnęła go dosyć szybko, farba zaczęła tracić swój blask też w miarę szybko. No to się stało tak, jak było wcześniej widać na starszych filmach. Ja go trochę odmalowałem i nawet jako tako się trzyma. Teraz jest trochę brudny, bo dwa dni temu pryskałem zboża ozime od chwastów, w szczególności od miotły i innych roślin dwuliściennych. Środek ten to był Glin Strong w dawce sto dwadzieścia gram na hektar. Pryskam, tak jak wiadomo, już na jesień. Trzeci rok z rzędu, jestem z tego efektu bardzo zadowolony. Zero miotły. Zresztą w filmie, na którym było pokazane koszenie pszenicy, tym oto kombajnem zresztą, Widzieliśmy bardzo ładną pszenicę, co prawda nie była ona skrócona, ale za to była czysta, bez miotły, bez żadnego innego zboża. Ale wracając do tematu. Ciągnik później był użytkowany w dosyć już mniej intensywny sposób, miał lekkie prace polowe, w sumie to prawie, prawie ich w ogóle nie miał. Przez większy okres czasu głównie służył do tego, żeby przyciągnąć jakąś przyczepę, czy ewentualnie y, przeciągnąć jakąś przewracarkę do siana po łące, żeby prze, nie wiem, przewrócić siano, czy zgrabić w wałki. Żeby jeździć z siewnikiem, czy nie wiem, z prasą kostkującą, czy nawet o tym kombajnem, to absolutnie nie, nic takiego nie było. Dopiero jak ja zacząłem go, że tak powiem, użytkować, robiłem różnego rodzaju eksperymenty i jak widać, to nawet dawał radę. Po odmalowaniu założyłem tego oto tura. Podnosi, już sprawdzałem to, takie worki Big Bagi, jako tutaj widzimy, tylko że w tym momencie tutaj mam nasypany trot, ale nawóz pięćset kilogramów podnosi bez zająknięcia. Co prawda przód tutaj siada, ale to nic. Ym, daje radę w każdym razie sama hydraulika. Nie polecam ogólnie podnosić takich ciężarów tym ciągnikiem, ale jak już ktoś musi tam raz, powiedzmy, w ekstremalnym sposób coś tam przetransportować, to ten sprzęt nawet daje radę. No i co, wracając do rzeczy. Teraz ciągnik ma tablicę, jak widzimy, taką. Jest to nowa tablica. Już na blachach, tak jakby to można powiedzieć, unijnych. I po prostu ciągnik znowu zmienił właściciela. W ostatnim czasie ci, którzy śledzą Facebooka, wiedzą, o co chodzi. Po prostu ten ciągnik jest w całości na mnie zarejestrowany. Ci, którzy śledzili tego Facebooka na bieżąco, wiedzą, dlaczego musiałem przerejestrować ciągnik na siebie. Nie było po prostu innego wyjścia. Trochę to musiało potrwać, bo wiecie, sprawy te różne notarialno-sądowo-spadkowe, testamentalne. Nie będę tu opisywał szczegółów, w jaki sposób to przeszło na mnie. Jeżeli ciągnik rejestruje się w dzisiejszych czasach, to musi on spełniać wszystkie warunki zgodne z prawem, czyli przede wszystkim ma zrobiony przegląd, czyli jest legalnie, powiedzmy, może się poruszać po drodze i dodatkowo jeszcze jest ubezpieczony. Ciągnik jest w takim stanie, jak widać, sprawuje się idealnie, nic nie szwankuje, wycieki, no z tyłu troszeczkę ten siłownik, tam coś sączy, ale to już próbowałem to uszczelniać, teraz tu nie widać. I tak poza tym nic się wielkiego nie dzieje. Myć teraz też go nie będę, ponieważ deszcz leje, jest zimno, a jak się rozpogodzi trochę, to już są przymrozki, także no nie wiem, nie chciałbym tutaj lać na niego wody. Nie wiem ile, żeby gdzieś nie naciekło, nie zamarzło i żeby coś nie popękało od mrozu. Brudny jak postoi, nic mu się nie stanie, na wiosnę go dokładnie znowu wyczyszczę. Zresztą jak pracuję w polu, to musi się brudzić, bo nie może być tak, żeby było cały czas czysto.
Z ciągnikiem Ursusem C trzysta sześćdziesiąt trzy P było więcej zachodu niż mogłoby się to nam wydawać. A mianowicie w tym momencie również jest już zarejestrowany, ubezpieczony i w ogóle w całości przynależy już tylko i wyłącznie do mnie. Jak do tego doszło, jest to bardzo, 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 bardzo długa historia i zawsze ten ciągnik sprawiał naprawdę mnóstwo problemów. Już nawet kiedy opuścił fabrykę i został sprzedany dla pierwszego właściciela, którym to był mój dziadek, naprawdę stwarzał mnóstwo problemów. Także sobie trochę nakreślę temat, co jak się działo i po prostu już opowiadam. Ciągnik został wyprodukowany w Ursusie, jak sama nazwa ciągnika o tym mówi. Dziadek mój zakupił ten ciągnik, jeszcze to wtedy były jakieś przynależności, w każdym razie nie wiem, jak on został załatwiony, ale sam dziadek mój nie pracował tym ciągnikiem, tylko od razu mój ojciec, głównie on miał prawo jazdy, miał pojęcie, na tamte czasy to miał pojęcie, jak posługiwać się tym ciągnikiem. Wszystko było w porządku, nówka sztuka, nieśmigany, jak to się mówi. Kiedy to już wszystko było w porządku, nagle na nowym liczniku, kiedy wyskoczyło pięćdziesiąt ileś motogodzin, wy, wypaliło, nie wiem, wyrwało, wy, wyrzuciło uszczelkę pod głowicą. Jako że ciągnik był na gwarancji, no to powiem wam, że nie było z tym problemu. Zawiozło się do pobliskiego takiego warsztatu, gdzie obsługiwali właśnie naprawy gwarancyjne i tę uszczelkę wymienili. I co się działo dalej? Jakby mało tego było, ta uszczelka drugi raz została wypalona, trzeci raz została wypalona i dopiero wtedy, jak gdy minęła gwarancja, dopiero wtedy ten warsztat, który wymieniał te uszczelki pod głowicą, stwierdził, że blok głowicy i silnika jest jakiś wadliwy, przez co należy go wymienić. Na własny koszt już trzeba wtedy było to robić, no bo wtedy gwarancja już minęła i nie było innego wyjścia, ale było coś takiego, że na podstawie jakiejś rękojmi, na podstawie tego, że była wada, która nie została wykryta wcześniej, można było jakoś jeszcze coś zgłosić. W każdym razie dużo problemów z tym było. I doszło do tego, że naprawdę po wielu jakichś tam wypisywaniu listów do Ursusa, do zakładów, nawet gdzieś do jakiejś telewizji było coś pisane, w końcu się w Ursusie wzięli i wymienili na swój koszt głowicę razem z blokiem silnika. Także jak widzicie, od nowości ten ciągnik miał naprawdę przerypane. A w szczególności gospodarzek, czyli mój dziadek z ojcem. Podobno niemiłosiernie dużo nerwów się z tym na, nazjadali, ale w ostateczności zrobili to. No i silnik pracuje po dziś dzień, co prawda po dwóch chyba już generalnych remontach, czy trzech.
Chociaż jeden generalny remont to uznaję za jakiś też chyba nieprofesjonalny, bo po trzech latach był silnik remontowany. Teraz ten silnik już pracuje już od dwa tysiące jedenastego roku. Nie bierze oleju specjalnie, no tam parę mililitrów tam zdarza się przy ciężkiej orce, ale nic się nie dzieje. W okolicach stu dwudziestego odcinka z mojej serii na kanale też była wypalona uszczelka pod głowicą, ale to też wymieniliśmy i do tej pory już wszystko działa. I taka to była historia z tym silnikiem, jeżeli chodzi od momentu, kiedy on był nowy. Już tam pomijamy tam poszczególne wydarzenia. Doszedł rok dwa tysiące szesnasty. Pawnic czternaście stwierdził, że zrobi remont tego ciągnika. Wizualny oczywiście, bo... Znaczy mechaniczny też, ale to tylko tylny most ze zwolnicami. Przód to praktycznie nie był jakoś tak mocno ingerowany, cokolwiek robiony. To, że tam było porozkręcane, to tylko chyba tylko po to, żeby to wyczyścić i wy-, wyszorować i pomalować. W dwa tysiące szesnastym roku, kiedy to już był remont robiony, stwierdziłem, że czemu nie? Przerejestrujemy ten ciągnik na nowe tablice, przerejestruję go na mojego ojca, no bo w końcu jeszcze to był jakoś zarejestrowany na dziadka, chociaż już y, dziadka nie było, ale dziadek jeszcze pozostawił jakiś dokument, który, na którym stwierdzono przekazanie gospodarstwa na ojca, ale nikt do tego nie doprowadził do ładu, żeby jeszcze zrobić ten ciągnik na ojca i po prostu w dziewięćdziesiątym którymś roku zeszłego wieku po prostu był przepisany, ale w dowodzie rejestracyjnym, jako że nikt nic nie robił z nim, widniało jeszcze na dziadka. Ale wracając do tematu. Kiedy już był zrobiony remont, stwierdziłem, że go zarejestruję, a przede wszystkim zrobię przegląd. Jak się okazało na stacji diagnostycznej, osoba, która sprawdzała numery te nadwozia ciągnika, w ciągniku znajdują się one w dwóch miejscach. Dokładnie już wam pokazuję. Pierwszym miejscem, gdzie znajdują się te numery, jest tabliczka znamionowa znajdująca się tutaj. A drugie miejsce to jest na tylnym moście, dokładniej w tym miejscu.
Na szczęście te numery w tych miejscach, w tych dwóch miejscach były identyczne, więc tu nie było żadnego problemu. Ale niestety we dowodzie rejestracyjnym, który był dotychczas, widniała ostatnia cyfra inna niż znajdowała się tutaj. Więc teoretycznie był problem. Oj, był bardzo duży problem, ponieważ nie, w żaden sposób nie było można tego skorygować. Istniał tylko jeden sposób na to, a mianowicie trzeba było znaleźć fakturę kupna tego ciągnika. No co po trzydziestu latach niekiedy może być, prawda, kłopotliwe. Jak się okazało, po głębszych poszukiwaniach minęło parę miesięcy, udało się to znaleźć. Znaleźliśmy fakturę. To było jeszcze w tamtych czasach akt przekazania przez jakiś tam zakład, dzięki któremu można było w Wydziale Komunikacji naprostować ten błąd dowodu rejestracyjnego i następnie można było przerejestrować. No jako że już i dziadka nie ma, jako że i ojca też już nie ma od dwóch miesięcy, to musiałem wziąć to na siebie. Też nie było łatwo, bo to prawda, sprawy notarialne yy, też wymagały trochę czasu i na podstawie tych wszystkich dokumentów, już nie pomijam w jaki sposób dokładniej, na podstawie tych dokumentów ciągnik został yy, zarejestrowany już na mnie, ale z tymi numerami nadwozia i z tym, że w dowodzie rejestracyjnym był błąd, naprawdę to my się namęczyliśmy. Dlatego też od dwóch, trzech miesięcy czy czterech, no w każdym razie odkąd zrobiony był remont, dużo osób pytało się, dlaczego nie ma tej tablicy rejestracyjnej. No to dlatego właśnie. Nie chciałem przyczepiać starej tablicy rejestracyjnej, która wyglądała właśnie tak. No bo po prostu nie pasowałaby do tego ciągnika, tym bardziej, że jeszcze on był po remoncie. No tutaj z nim jest teraz taka sama sytuacja jak z Władimircem, czyli jest brudny, bo po ciężkich pracach polowych, a że właśnie leje deszcz. Jeszcze możecie zobaczyć, niedawno grad padał, tutaj jeszcze leży na trawie kupka gradu. Tutaj tak samo koło rynny, bo to koło rynny zawsze najwięcej jego spada. I ogólnie pogoda jest nieciekawa, dosyć yy, jesień ta jest jakaś taka, nie wiem jakby to powiedzieć, ulewna. Cały czas mokro jest. No i taka to historia. Teraz ciągniki są oba zarejestrowane, wszystkie ubezpieczone, także legalnie można śmiało gdzieś jechać. Już można wszystko w pełni legalnie robić, ubezpieczony, zarejestrowany, oświetlone, po prostu hamulce są, no wszystko jest to, co powinno być w tym ciągniku, żeby mógł on przejść pozytywnie przegląd techniczny. Kilka osób też zarzucało w komentarzu, pewnie to pisały jakieś dzieci, że no tak, odłączył butlę powietrza i nie mógł z tego powodu zrobić przeglądu technicznego.
No ale taka prawda, że do tego ciągnika w żaden sposób nie jest wymagana ta butla na układ pneumatyczny, ponieważ to tylko służy do tego, żeby przyczepa, która jest uczepiona z tyłu, miała hamulce, a sam w sobie ciągnik swoje hamulce hydrauliczne posiada, przecież niezależne od układu pneumatycznego. Zresztą, jeżeli by była taka reguła, to T dwadzieścia pięć też miałby problem z przeglądem technicznym, ponieważ on tej butli od nowości nie posiada. No, no to co, to taki odcinek bardziej informacyjny. Nie będę robił takich vlogów na zasadzie, że o, ja tu będę do kamery mówił, tu widzimy ja, tu widzimy ja i mój ciągnik, nie, prawda? Nie, takiego czegoś nie będzie. Będę pokazywał tylko, że to, o czym jest mowa. Tu nie chodzi o to, żebym ja swoją twarz, że tak powiem, powiązywał ze swoim kanałem. Po prostu nie lubię, jeżeli są osoby pokazywane na kanałach, że tak powiem, muszę te mordy oglądać czyjeś, które opowiadają o czymś. Ja wolę sobie pokazywać w ten oto sposób. Dobra. Także po takich oto problemach doszło wszystko do ładu i porządku. Także z ciągnikami jest już sytuacja unormowana. Nakreślę Wam ciekawostkę, że będzie też sprawa prostowana z tą przyczepą i być może tak samo jak i z tym ciągnikiem, tak samo i z tą przyczepą uda się sytuację wyjaśnić i będzie tablica rejestracyjna. I jest na to spora szansa, że uda się to zrobić. Dobra, także w tym odcinku to już wszystko. Na razie Wam cześć.